Na początku dziękujemy Państwu bardzo za właśnie to, jak ksiądz arcybiskup powiedział po drodze, za cierpliwość i wytrwałość do tego momentu, bo rzeczywiście było wiele tematów i obrad podczas obrad, więc księża biskupi dosłownie w tym momencie skończyli, od razu jest konferencja prasowa i przepraszamy za spóźnienie jednocześnie. Więc przechodząc od razu do tematów. Jak Państwo wiedzą, był obecny ksiądz arcybiskup Szewczuk, zwierzchnik Kościoła grekokatolickiego. I też Jasna Góra jest szczególna, ponieważ to właśnie na Jasnej Górze też miały miejsce wielkie wydarzenia w tym dialogu rzymskokatolicko i grekokatolickiego. Ale o tym dokładnie nam powie gospodarz miejsca, ksiądz arcybiskup Wacław Depo. Bardzo proszę, księże arcybiskupie.
Dzielimy się zawsze i radością, i nadzieją, która wynika z tego spotkania, ale trzeba najpierw powiedzieć o pewnej historii, kiedy tutaj w tysiąclecie chrztu Rusi Kijowskiej ksiądz kardynał Józef Glemp, ówczesny przewodniczący Episkopatu Polski, witał kardynała Huzara i Lubaczewskiego, który przybył z biskupami Ukrainy i z przedstawicielami duchowieństwa i wiernych, żeby dziękować Bogu właśnie na tym miejscu, bo jeszcze wówczas nie było tego pełnego otwarcia, o którym dzisiaj już może powiedzieć arcybiskup Światosław Szewczuk, mianowicie o pewnym normalizowaniu stosunków i układów dla Kościoła właśnie grecko-katolickiego. I dlatego bardzo się cieszymy, że to się spełnia wola samego Ojca Świętego Jana Pawła II, który w Przemyślu w 1991 roku dosłownie błagał, jakże serdecznie bym pragnął, aby jubileuszowe jasnogórskie uroczystości z 1988 roku stały się prorocze, aby Bóg je przyjął jako pieczęć pojednania i prawdziwego braterstwa Ukraińców i Polaków. Tyle udręki przeszły nasze narody w ciągu ostatnich stuleci. Niech te doświadczenia posłużą jako oczyszczenie, które ułatwi spojrzeć z dystansem na spory i pretensje, przede wszystkim ułatwi przebaczenie dawnych krzywd, bo wspólna wiara w Jezusa Chrystusa wzywa nas do pojednania, braterstwa i szacunku, do szukania tego, co łączy, bo wzniecanie historycznych sporów, skrajnych nacjonalizmów i niechęci byłoby działaniem przeciwko chrześcijańskiej tożsamości, byłoby rażącym anachronizmem niegodnym obu wielkich narodów. I myślę, że to spotkanie, które dzisiaj miało miejsce i podpisanie oświadczenia przewodniczącego Konferencji Episkopatu Polski i zwierzchnika Ukraińskiego Kościoła Grecko-katolickiego w tytule W miłości i prawdzie, ono było tym opieczętowaniem naszych bardzo otwartych dzisiaj dla dialogu, ale jednocześnie i dla przebaczenia tych różnych urazów i krzywd, które w dotychczasowej historii się działy.
Jeszcze bardzo się cieszyłem wczorajszym zawierzeniem przez księdza arcybiskupa właśnie Światosława Szewczuka, zawierzeniem Maryi w czasie naszego codziennego apelu jasnogórskiego. To nie był tylko gest takiej życzliwości i jakiegoś, bym powiedział, inteligentnego ustąpienia miejsca, ale on wypowiadał słowa zawierzenia wobec Matki Bożej, a z kolei przewodniczący nasz udzielał razem z nim błogosławieństwa końcowego. I proszę mi pozwolić jeszcze wspomnieć, że kiedy przeżywaliśmy bardzo bolesny fakt, a mianowicie 2012 roku, 9 grudnia, uderzenie w obraz Matki Bożej poprzez człowieka, który powiedzmy chciał zniszczyć ten obraz, uderzając tą farbą nitroglicerynową, to wtedy bardzo szybko zarówno od Kościoła grekokatolickiego, jak i Kościoła prawosławnego z Moskwy przyszły wyrazy nie tylko solidarności, ale ubolewania i bycia razem w tym bólu, bo cześć dla Boga Rodzicy stanowi dla nas pomost ku tajemnicy Chrystusa, odkrywania Go jako naszego wspólnego Pana i Zbawiciela. I dlatego jeszcze raz dziękuję za tamte gesty solidarności i bycia razem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo księdzu arcybiskupowi. Teraz bardzo w związku z tym, że 1 września, jak wiemy, jest 80. rocznica wybuchu II wojny światowej. Ksiądz arcybiskup Wiktor Skworc jako przewodniczący Komisji Duszpasterstwa Konferencji Episkopatu Polski przedstawi nam inicjatywę, tak naprawdę, która obejmuje całą Polskę. Bardzo proszę księża arcybiskupie o zabranie głosu.
Tak, szanowni państwo, my jako ludzie wiary, ludzie wierzący, wierzymy głęboko w owocność modlitwy. I dlatego 1 września bieżącego roku, kiedy przypada 80. rocznica wybuchu II wojny światowej, to razem z biskupami niemieckimi wzywamy do modlitwy. Do modlitwy za ofiary II wojny światowej i do modlitwy o pokój. Kiedy popatrzymy dzisiaj na cały świat, to z łatwością dostrzeżemy, że pokój jest wartością, która dzisiaj jest najbardziej zagrożona i dlatego potrzeba takiego naszego wspólnotowego głosu, wołania o pokój i zachęty do modlitwy o pokój. Mamy do tego szczególne prawo. Polska była pierwszą ofiarą II wojny światowej. Ponieśliśmy znaczące ofiary ludzkie i materialne. Ale potem Po pewnym okresie doszło do pojednania. Odnosimy się do niego ten słynny list biskupów polskich do biskupów niemieckich i proces pojednania. I dlatego my też mamy szczególne prawo, żeby teraz wspólnie występować w sprawie pokoju, żeby zachęcać do modlitwy o pokój i apelować o pokój. I to się stanie, bo jak zapowiedzieliśmy w komunikacie, wszyscy biskupi diecezjalni czy biskupi pomocniczy będą się starać, żeby 1 września w swoich katedrach odprawić mszę świętą w intencji pokoju i za ofiary II wojny światowej. I razem z episkopatem niemieckim wydaliśmy słowo, które nosi tytuł Ze wspólnej pamięci rodzi się inspiracja dla wspólnej teraźniejszości i przyszłości. Szanowni Państwo, przyszłość wiążemy przede wszystkim z darem pokoju. I trzeba o ten dar pokoju się modlić, ale także trzeba ten pokój budować, bo pamiętajmy, że błogosławieni są ci, którzy wprowadzają pokój i bądźmy tymi, którzy ten pokój budują w społecznościach lokalnych, w rodzinach, w społeczeństwie, także w relacjach między państwami. Bo pokój to nie tylko brak wojny. Właściwie możemy wskazać, że dzisiaj w świecie toczą się wojny, mniej lub bardziej regularne, tym bardziej to wołanie z Polski o pokój jest aktualne i godne zauważenia i dziękujemy mediom, że zechcą ten właśnie nasz apel rozpowszechnić. Bardzo za to dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie, księże arcybiskupie. I teraz jeszcze tylko powiem, że jak Państwo wiedzą, kiedy spotykają się biskupi diecezjalni, również podejmują ważne decyzje, czy ważne przekazują słowo, stanowisko, komunikaty. Oczywiście po zebraniu biskupów diecezjalnych będzie opublikowany komunikat, on będzie opublikowany jutro rano. To jest jedna rzecz. Jak Państwo wiedzą, Rada Biskupów Diecezjalnych, Rada Stała spotkała się przed spotkaniem Rady Biskupów Diecezjalnych i wydała bardzo ważny dokument, który nosi tytuł Edukacja seksualna, odpowiedzialność rodziców. Treść tego dokumentu oczywiście Państwo mają, bo został opublikowany. Jest zarówno na stronie Konferencji Episkopatu Polski, jak i na stronie Katolickiej Agencji Informacyjnej. To jest jeden dokument. Ponadto księża biskupi również przyjęli, więc w najbliższym czasie zostanie opublikowany dokument Stanowisko księży biskupów diecezjalnych w sprawie aktów przemocy motywowanych nienawiścią wobec Kościoła katolickiego i jego wiernych, a to w związku z sytuacją, która ma miejsce w Polsce, z wydarzeniami, które mają miejsce w Polsce, jak wiemy, i będą również kolejne dokumenty, również w kwestiach, które są obecnie dyskutowane. Ale o wszystkim będziemy Państwa na bieżąco informowali. Jeśli są jakieś pytania, bardzo proszę.
To jeśli można, Polska Agencja Prasowa, Anna Gomułka. No bo właśnie zapowiadał ksiądz, jakby, że tematyka będzie dotyczyła między innymi właśnie kwestii środowiska LGBT. Chciałam zapytać, czy była jakaś dyskusja wśród biskupów, czy jakby ten kierunek, jaki można zaobserwować, takiego, że tak powiem, bardzo jasnego stawiania sprawy, tak bym to powiedziała, bardzo jasnego wypominania o nauce Kościoła, ale czy nie było jakichś wątpliwości, bo jednak to środowisko, mam wrażenie, się radykalizuje trochę w efekcie takiego właśnie ostrego napominania. No i chciałam zapytać, czy była jakaś dyskusja, czy jakby wszystko jest jasne i jakby Kościół trwa przy tej narracji, jaką ostatnio można usłyszeć.
Jeśli można, w związku z tym, że Pani mnie wywoła do tablicy, że wspominałem, rzeczywiście była dyskusja, księża biskupi dyskutowali na temat bieżących spraw, a dokładne informacje na ten temat będą Państwo mogli jutro mieć w komunikacie z zebrania księży biskupów diecezjalnych. Czy jeszcze tutaj?
Na pewno muszę tutaj zabrać głos jako przewodniczący Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu Episkopatu i z pewnością nie mówimy o dyskusji, tylko o pewnych faktach, które nie są przypadkowe, że w ramach tego marszu przez Polskę, Marszu w Równości, nie przypadkiem była sprawa przeprowadzona w ubiegłym roku, kiedy tutaj odbywała się pielgrzymka ogólnopolska i również z zagranicy Polaków, ale nie tylko, Radia Maryja. Akurat w tym dniu właśnie ten marsz był skierowany ku Jasnej Górze. W tym roku z kolei, kiedy były już dzieci zaproszone i to była już kolejna właśnie rocznica tego samego, bym powiedział, gremium kółek różańcowych, też Radia Maryja, akurat to środowisko znowu wyszło z tak zwanym hasłem Zdobywamy Jasną Górę. Oczywiście my rozumiemy, że Matka Boża jest dla wszystkich, tak jak Chrystus umarł za każdego bez wyjątku człowieka, ale tego rodzaju prowokacje czy konfrontacje naszych takich czy innych zachowań, bo przecież każdy odpowiada osobiście za swoje takie czy inne czyny i albo nawet słowa, to one w jakiś sposób nie ułatwiają nam tego jakiegoś spokojnego przeżywania nawet postawy orientacji seksualnych poszczególnych osób. I dlatego mamy prawo również jako biskupi poprzez swoje wystąpienia indywidualne, osobiste, a nie tylko jako konferencja episkopatu, Prosić o taki pokój i uszanowanie naszych wartości, naszych symboli, które były tutaj w ten czy w inny sposób szkalowane i profanowane.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania?
Bo był obecny metropolita krakowski, prawda? I nie wiem, czy były jakieś gesty wsparcia wobec niego, bo ono też miał z wielu stron jakby gesty poparcia, ale też z drugiej strony były takie niepokojące właśnie.
Więc na ten temat będą informacje opublikowane w komunikacie w dniu jutrzejszym. Czy są pytania jeszcze Państwa? Nie ma. To dziękujemy, tak? Czy nie? Czy tak?
Bo też jednym z ostatnich tematów zaczyna się rok szkolny już niebawem i oczywiście karta LGBT+ znowu w szkołach. Wiem, że był jasny komunikat księdza biskupa Mendyka, ale czy ten temat też był podejmowany, czy jakieś dalsze kroki są przewidziane, czy jeszcze jakieś dopowiedzenie episkopatu w tej sprawie?
Jeśli można tylko odwołać się dosłownie króciutko, że właśnie dokładnie w duchu księdza, tego komunikatu, księdza apelu, księdza arcybiskupa Marka Mendyka, to właśnie Rada Stała Księży Biskupów wydała specjalny dokument i ten dokument, który nosi tytuł Edukacja seksualna odpowiedzialność rodziców, jest właśnie w tym kierunku. Tylko zacytuję fragment z tego dokumentu. Skuteczna ochrona dzieci przed deprawacją będzie możliwa, piszą księża biskupi z Rady Stałej, jeśli rodzice będą nie tylko korzystali ze swoich indywidualnych uprawnień, ale zaangażują się w pracę rad rodziców, które mogą mieć szeroki wpływ na sytuację w szkole i zapobiegać demoralizacji dzieci. Księża biskupi przypominają prawa rodziców, które są zapisane w Konstytucji, dodając jednocześnie oprócz tych artykułów 53 i 48, artykuł 72, który mówi, że Konstytucja ustanawia ponadto zasadę, zgodnie z którą każdy może żądać ochrony dziecka przed demoralizacją. Czy są jakieś...
Księdza, czy to będzie tak, że nie wiem, katecheci będą na przykład na początku roku szkolnego proponować jakieś blankiety, bo jakby ja przeczytałam dokładnie to stanowisko, ale chciałam zapytać taki wymiar praktyczny, czy jak to będzie wyglądało? Zalecenia, czy to będzie
Tylko mogę panią po prostu skierować do apelu księdza biskupa Marka Mendyka, bo tam jest wszystko. Tam jest i apel, i wzór oświadczenia. I to jest wszystko w apelu już powiedziane, więc... Czy są jakieś pytania jeszcze? Nie? Dziękujemy serdecznie Państwu, bardzo dziękujemy właśnie za cierpliwość.
Życzymy błogosławionych dróg
Dziękujemy prezydentowi.
No i pokoju życzę też.
powrotu do domu i pokoju.
Tak. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
I pokoju życzę.